Jest pierwszy przymrozek. Jest naprawdę bardzo zimno. Jest minus dwa. Aż szyby zamarzły <laughs> na oknie.
Cześć, cześć, witam się z wami z mroźnej Bawarii. Ej, normalnie jest tak zimno. Minus cztery dzisiaj pokazywało. E, później ma być do maks trzech stopni. Ja jadę na wywiadówkę, bo mieliśmy mieć wywiadówkę dwudziestego piątego, ale pani wczoraj zadzwoniła, czy nie mogę mm, przyjść po prostu do szkoły, bo mieliśmy mieć wywiadówkę robioną przez telefon. Także, a że jestem w domu, to mówię, to lepiej dla mnie rozmawiać tak, wiecie, w oczy w oczy niż przez telefon, chociaż w sumie żadnej różnicy to już nie gra. Ale lepiej jest o, po prostu tak na żywo, ja wolę na żywo, o. Także chwilę siedzę w aucie, nagrzewam, Hakan szyby y, wyskrobał, oskrobał, wyskrobał, wiecie o co chodzi, <laughs> bo były zamarznięte i ze śniegiem tak jakby. Także y, teraz tylko troszeczkę nagrzewam, żeby tej pary nie było w aucie. No i jadę. Zobaczcie, jak to wygląda. Zamarznięte wszystko. Idzie zima. Jeszcze trochę i już codziennie będzie trzeba skrobać szyby. Jestem właśnie pod szkołą. Zobaczcie, wszędzie zamrożone auta. Uff, para z buzi aż leci, tak jest zimno. W ogóle trzymam wózek, a rękawiczki już się przydały, bo jest masakra. Ale jak to moja babcia mówiła, niech będzie zimno, niech będzie mróz, to przynajmniej bakterie wszystkie pozabija, nie? Wypędzi. Dobra, już widzę też, w ogóle już w, w tym roku wcześniej zaczynałem z dekoracjami. Nawet w przedszkolu już widziałam dekoracje u Elif. Tutaj już widzę też są. Dobra, dzwonimy. Czekajcie tu, bo już zgubiłam. O, dobra. Bez maski w ogóle. Te gwiazdy też takie robiłam za dziecka w szkole, pamiętam. Jaka wielka choinka już jest. Piękna. Ciekawe, żywa chyba, mam nadzieję, że żywa, bo jest cudna. Jakie dekoracje w ogóle. Piękna. Już czekam w szkole, w tej naszej <laughs> masce. No, także, ojej, drzwi otwarte, zimno ciągnie. Wszędzie dekoracje już naprawdę. Zawsze pamiętam w szkołach to było widać, jak było na przykład świąte, yy, Wielkanoc albo Boże Narodzenie. Wszędzie było dużo dekoracji, zawsze pozawieszanych. Dekorowały się klasy. Ach, tęskni mi się za tymi szkolnymi czasami. I jeszcze czekam.
E, ta szkoła jest naprawdę bardzo, bardzo stara, chociaż ta, tutaj ta część jest dobudowana, e, bo ta szkoła jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego chyba szóstego roku, nawet są stare zdjęcia. Do tej szkoły też jeszcze chodziła ciocia, także naprawdę kupę lat ma ta szkoła. Wcześniej to był tylko taki malutki, malutki budynek, właśnie tam z przodu, gdzie ja odbieram zazwyczaj chłopaków, a teraz jest rozbudowana. Tutaj nawet to widać, że ta część, widzicie tutaj ten budynek, no nie zobaczycie, bo chyba tak nie widać dobrze. O, ten budynek to jest ta prawdziwa stara szkoła właśnie z tamtych lat, <laughs> powiedzmy, z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego chyba. Tu jest Eli w przedszkole, a tu jest taki plac, gdzie dzieci się bawią zazwyczaj. No a ta część jest po prostu dobudowana. Ja mam tutaj dekoracje, bo chciałam z dziećmi zrobić bombki. Jak ostatnio widzieliście, ja z Elif robiłam już te, czy Elif malowała te bombki, ale chcę ze wszystkimi dziećmi zrobić, więc e, mam tu takie ekstra też szyszki. Będą dzieci robić, jakieś tam naklejki. Jadę za chwilę jeszcze do Teddy dokupić e, jakieś bombki takiego typu i będziemy dzisiaj e, robić. <laughs>
Jadę zobaczyć choinkę, a tutaj już sprzedają choinki. Co roku jest tutaj właśnie. Tylko ja nie mam stojaka i muszę kupić chłopakom żywą, ale w doniczce. Dobra. Zobaczcie, ile choinek. Ja wiem, że jeszcze jest wcześnie, ale e, wszyscy już ubierają choinki. W szkołach zaczynają, w przedszkolach i stwierdziłam, że e, miałam nie kupować chłopakom choinki takiej żywej do pokoju, ale jeśli będą w doniczkach, to im kupię. Są tutaj, tylko powiem wam tak, ja nie wiem, jak ja to zatacham do domu. I powiem wam, że nawet cenowo są, no, spoko, ale za tą cenę mogłabym mieć też sztuczną choinkę, więc zobaczymy, jakie są w środku choinki. Jeszcze dynie zostały. Mega świątecznie, piękne, ale zimno. A tutaj już w ogóle jest mega świątecznie. Ale choinek dużo. Ach, ale piękne. To gdzieś widziałam z Elifem w MediaMarkt chyba. Chciałabym choinkę do chłopaków, ale nie taką drogą, żeby wiesz, wiecie o co chodzi. To jest tylko dla dzieci do pokoju. Girlandy są. Ech, to są jakieś nieduże choinki. Coś takiego bym im wzięła. Zaraz zobaczę. I sztuczną, że mogła przez parę, parę lat wykorzystywać. Bo kupię żywą i będę musiała ją wyrzucić, więc bez sensu. Zaraz zobaczymy. Czy tylko takie są. Takie są też inne choinki. Ta jest też piękna.
Dekoracji jest tutaj multum, wielkie bombki. Tutaj zobaczcie na ogródki. Super. Bombek, bombeczek. Zaraz zobaczymy. Oj, ale się zmęczyłam jeszcze w tej masce, to już w ogóle. Oj, są te cukierki, zobaczcie, mega. Mega dużo fajnych rzeczy też tutaj. Dla dziewczynek, jakieś Mikołaje. Ja już kupiłam, będziemy robić dekoracje. Bombek jest też bardzo dużo, widzę. Hmm, to są białe bombki, ja chciałam białe, ale kupiłam złote, no dobra. To też jest coś ładnego na drzwi, można by było powiesić. Wejściowe. Zobaczymy. Może właśnie jakiś wieniec kupię na... Oj, na drzwi. To jest takie dla Elifin do pokoju piękne. Tu są takie gwiazdy. Wcale nie drogie, piękne. Tutaj też takie. Niemcy lubią takie rzeczy na okna. Ale cudne. A tu jest multum choinek. Mega. Nie mogę, jakie wrzosy piękne. Zobaczcie, ej, jakie kolorowe. Choinek też jest tu bardzo dużo. Nie wiem, ja chyba jednak wolę sztuczną dla chłopaków do pokoju. Ach, zaraz się rozejrzę jeszcze. Wieniec bym chciała na drzwi wejściowe. Tu jest dużo takich, o, można kupić. O, też fajne. Jednak bym wolała, żeby to było sztuczne. Jeszcze tutaj zerknę, jak nic nie będzie, to po prostu jutro pojadę do miasta. Czyli w sumie jestem w mieście. Ale chodzi mi o to, że pójdę do innych sklepów. Przyjechałam do Tedox. Tu zobaczcie też za sztuczną choinką. Czemu nie chcę żywej? Po pierwsze, no pięknie wygląda żywa, ale dla chłopaków wydaje mi się, żeby lepiej sztuczną, którą będę mogła używać co roku. A zaraz zobaczymy, co tu jest. O, widzę tam jakąś taką, no niezbyt ona jest ładna, ale zaraz zobaczymy. Może przejdziemy tak i zobaczymy tak. O, coś takiego dla chłopaków, wiecie o co chodzi. Żeby to nie było nic drugiego, dużego i żywego. A wcale nie jest droga ta choinka, a ta już jest bardzo mała.
Ale ta by była ok, wydaje mi się, dla, dla dzieci do pokoju. Zieloną chcieli, to będą mieć. Tu przychodzę do domu, a tu taka niespodzianka. Zaraz wam powiem od kogo. A tu taka niespodzianka i na pewno większość z was wie, że ta niespodzianka jest od polskiej mamy w U S A. E, zaraz zobaczę, co tam jest fajnego. E, już z góry dziękujemy Ci, Kasia. Jeśli chcecie e, zobaczyć, kim jest Kasia, to zapraszam Was na jej kanał Polska Mama w U S A. No, także na pewno nie pożałujecie. Kasia jest super kobitką, także wpadajcie do niej na kanał też, a ja zobaczę, co jest teraz w tej paczce. Jejciu, ale pięknie zapakowane, naprawdę mega Kasia to zrobiłaś, dziękujemy. Ja idę sprawdzić, co tutaj jest ciekawego. Wszystko jest naprawdę pięknie zapakowane, pięknie podpisane. Um, jeszcze raz dziękujemy. Ja czekam, odbiorę dzieci i czekam na chłopaków, żeby sobie sami odpakowali. Tak samo Elif. Tak samo każdy sobie sam odpakuje. Dobra, a ja idę odpakowywać to, co jest dla mnie. Także dziękuję, kochana. I piękna kartka od Kasi i całej jej rodziny. Także mega dzięki. Piękna. Także czekam na dzieci, bo mam mnóstwo kupionych takich, wiecie, um, dekoracji na choinkę. Choinkę mam też kupioną. Za dziesięć euro w Tedoxie kupiłam, także dla dzieci będzie ok do pokoju. Metr dwadzieścia ma. I teraz pokażę Wam tutaj tak, kupiłam im takie karmiki. Trzy z tego względu, że po prostu, żeby się nie kłócili, że ten ma bombkę, ten ma karmik, ten ma skrzyneczkę, ten ma krzesełko, bo to różne takie rzeczy są. I sobie to będą malować, damy to na balkon, albo pod choinkę, albo gdzieś tam sobie to wsadzą, gdzie będą chcieli. Kupiłam plastikowe takie bombeczki, będziemy je dekorować. A to akurat, żeby światełka przywieźć. Widziałam, że już wszyscy dekorują tutaj domy. Na mieście też dekorują, także ja już też zaczynam. I różnego rodzaju naklejki. Zobaczcie, to wszystko jest za jeden euro w, w Tedim. W Teddy. Pędzelki ekstra, bo gdzieś mam, ale nie wiem, czy wystarczy nam tych pędzelków. Brokaty różnego rodzaju, jakieś takie lampki. Tu można zrobić takie reniferki, wiecie, te, te. Tu są takie bombki, które mo- mogą pomalować dzieci. E, teraz tak, nie było białych bombek, bo chciałam białe bombki dla dzieci, a kupiłam złote. Tu jest dwadzieścia, dwadzieścia sztuk dosłownie za trzy euro, więc naprawdę tanio. A kupiłam je dlatego, że mo- mogą je dzieci pomalować pisakami nawet jakimiś, mogą je obkleić różnymi właśnie takimi naklejkami. E, takie, takie. Tu mamy takie szyszki do zrobienia. Tu są takie właśnie cukierki, naklejki. E, tu są jeszcze te bombki, co robiła wcześniej Elif.
Tu są brokaty różnego rodzaju, także będziemy dzisiaj tworzyć. Naprawdę będzie fajny dzień z dziećmi, chociaż dzieci przychodzą późno, bo <laughs> będzie po szesnastej. Ale co mamy do roboty do, do wieczora? Będziemy tworzyć i choinkę ubierać u dzieci w pokoju. To ogólnie jest e, zawieszka do prezentów, także możemy to wykorzystać właśnie jako zawieszkę do prezentów, albo po prostu dzieci to pomalują i można to też fajnie zawiesić na, na choinkę, bo to takie drewienko bardzo fajne. E, bombki będziemy też tam, no zobaczycie, zresztą będziemy wspólnie tworzyć. To są prezenty od Kasi, które czekają na, e, na dzieci, aż przyjdą ze szkoły. Ja nic nie otwieram, niech sobie sami <laughs> otworzą. Ja otworzyłam swoje, a oni będą otwierać swoje. I tu jest, kochani, ta choinka. Ona ma metr dwadzieścia, jak widzicie, za dziesięć euro do dzieci do pokoju będzie naprawdę idealna. Nic, nic innego oni nie potrzebują, także w Tedox za dziesięć euro, jak ktoś potrzebuje dla dzieci do pokoju, no, to wiecie, gdzie można kupić. <laughs> Płyta się nie rozebrałaś, wow! Powiedz danke!
Danke. Die zwei gleich.
No i już robimy, tak? Karmiki, zanim bombki robić. Tak, Jasin? Malujesz karmik? <laughs> Weź te grube mazaki, co masz w domu.
Nie.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, all is not you. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you.
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus is coming to town?